Dzień dobry. Jest godzina ósma siedemnaście i takie poranki to ja szanuję.
Kablówka.
Coś ty, Aduś, dawaj, dawaj, daj to mam piłeczkę, dawaj tą piłeczkę, dawaj. Dawaj piłeczkę, a się...
Dzień dobry, a pani co tutaj?
Salon fryzjerski.
O, proszę pokazać, kogo pani tu pięknie wyczesała. Uuu, uuu, creepy laleczka. <laughs> Pięka z okienka.
Stań tak z Arnisiem, jak stałeś. Proszę. Jak cudnie! Ojej, kochanie, patrz!
Kawusia, ponczusie, Nelusia, pokaż się tutaj. Uuu.
Food truck.
O, food truck, je ponczusia.
A. Kocha.
A ty jesz ponczusia, ponczusiu?
Nie, ja nie, ja nie mogę początku. Bo nie jest słodziek.
A czemu nie?
Bo nie jest, bo nie jest słodkiego.
Bo nie.
A, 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 bo nie jest.
<laughs> Robuś nie je słodkiego od jakichś dwóch minut.
Zaraz popilnuję, dobra? Bo nie
<laughs> Rzucisz, rzucił to. <laughs> No, oczywiście, że tak.
Lepiej późno niż wcale. <laughs> Się sunie,
Nelusia tutaj kwiaty przyszykowała.
<laughs> Ojej.
Martusia je tortillę
Wow.
Danelunia, am?
z sosem mister Daniel.
Robię mamusi masaży.
O, proszę.
A.
No weź, jedź,
Tylko z Lipowej, tylko z Lipowej.
No.
Dobrze.
No, jedziemy teraz z Nelusią po, do, do sklepu. Eee, no natomiast Żabka w centrum zamknięta, godzina dziesiąta trzydzieści siedem, a oni piszą otwarte w niedzielę, a otwarte nie jest. Także jedziemy zobaczyć na dół, bo e, na dole jest e, też myjnia samochodowa i pole kempingowe, więc może tam ten sklepik będzie otwarty. Zobaczmy. No niestety sklep przy polu kempingowym jest już nieczynny i lokal jest do wynajęcia.
Do wynajęcia.
A zamiast budki z kurczakami, która stała tutaj i z hamburgerami, postawiono
Jest paczkoma, paczkomat.
paczkomat, dokładnie. Tak więc ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj na kemping, no już tak blisko do sklepu mieć nie będą. Ale jak to mówią, cóż, prawda jest taka, że ten sklep prowadzili właściciele zarówno tego kempingu, myjni, e, więc jak im nie opłacało się tutaj tego prowadzić, to znaczy, że ruch musiał być totalnie mizerny. A teraz jedziemy na stację do Łodygowic, no bo bliżej sklepu otwartego mieć niestety w niedzielę nie będziemy. No, przyjechaliśmy, pojechaliśmy z Nelusią, dojechaliśmy jednak na tą stację benzynową. No i wycza-, obczailiśmy taki super dworek, który wygląda tak. Nie wiedzieliśmy, że zaraz przy dwupasmówce jest taki super dworek z hotelem, z salą kryształową, więc wszystko jest elegancko ogarnięte. To jest dworek jakiś niby. Pod... Zamiast normalnego wesela, zamiast normalnego wideo weszło mi e, krótkie wideo. Mega, mega, mega fajne miejsce, super widoki, fajnie to wygląda. No, pod takie weselicha czy jakieś takie imprezy myślę, że super. Super sprawa. No nic, wracamy na działeczkę. I mówię właśnie Nelusie, że za każdym razem jak tu przyjeżdżam, to nie mogę się nadziwić, jak świetnie, jak świetnie jest tutaj nasze obozowisko. Nelunia, biegnij, biegnij, biegnij. Pierwsze wyznaczanie tarasu.
Ja
Kiełbaski roślinne jak kiełbaski roślinne jak śląskie.
Super.
Ciekawe, czy Martusia będzie zadowolona.
A? Na pewno.
Kaszaneczka również wege. No proszę, tu nam się już karczek powoli zaczyna też.
Karczek wege.
Karczek, karczek też wege. Nie wiem, mnie zawsze te tacki irytowały i...
Wow.
Ty robisz, potem ziemniaki będziemy na koniec.
Co to się dzieje?
Pawian z angielskiego. Tam, tam, tam. A gdzie?
No, nowy pilot, nowy pilot przyczepy, Neluś, elegancko. No, pięknie.
Uważaj, Robuś, uważaj, tam super,
Super, Neluś. Stop, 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 stop. Yy, z powrotem, z powrotem w prawo, w lewo, z powrotem w lewo. Nie, nie tu.
No i fajnie jeszcze w lesie, Robusiu, prawda?
Witamy w zimniku, witamy. A Robuś jest na baranie.
Na baranie.
<laughs> No, już prawie nam kimnął po drodze, ale szybko ocuciliśmy chłopaka.
Dzień dobry.
No i ciśniemy do lasu, nad rzeczkę.
A ja jestem stara babka.
A Nelusia jak zwykle stara babka w lesie.
Oj, znowu stara babo!
Znowu stara babo.
Uważaj, bo coś ci wyleciało z między nóg.
No.
O, jaka stara... Oj, Arnuś szczęśliwy.
Brawo, Arnis, super, Suzy, brawo!
Wow, Suzy Agility!
Brawo, Suzy! Hopsa, dawaj, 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 hop! Dawaj, super! Brawo! Arnis, hopsa, yeah!
Brawo, Suzinko! Super!
Super! Super, Suzy! Tak, Arnis, pięknie, super! Super, Arnis, miluś, super, tak! Gubi Nie
Dobra. Pospacerowa... O, pada bateria. Pospacerowane. Dzieci poobrażane, ale już doszliśmy do domu, do, do auta i już
Ja nie!
Już ci przeszło.
wszystko, już wszystkie muchy z nosów wyleciały.
Bąki zostały i do mózgu wleciały, już tam takie posrane pomysły.
No, właśnie.
A to co, co, dan, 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 dan.
Patrzcie, patrzcie, kto do mnie idzie.
Także
Ała, Niluś!
jedziemy po, po przyczepę i jedziemy do domku.
A właśnie.
Do domku z
Do domku, po drodze zapewne młodzieniaszek zaśnie.
Hmm.
Jeszcze musimy odebrać dzisiaj paczkę z paczkomatu, ponieważ przyszedł samochód dla kolegi Nelusi
A, tak.
Bo jutro i idę jutro na imprezkę.
na jutrzejsze urodziny.
Jutro?
Na paraboli. Sali zabaw. Tysowica, nerwica.
Oj, będzie się działo.
Będzie się działo, działo, działo. Co się działo?
Biegnie mamusia, biegnie, zamknęła bramę i biegnie, i biegnie. I tak oto bieg, dobiegła Martusia, dobiegła!
No! Jogging zaliczony!
Jest! Jogging zaliczony, a ten, zamykanie bramy też zaliczone elegancko.
Matko święta, Daniel, już to wszystko musisz kręcić.
O, muszę, muszę. Jak?
Jo, bra, nie, otwarto, że zostawiła, żebyście tam mo mogli wleźć, najeść się do syta.
Porządnie?
Mówisz jak na
No.
<laughs> Jakby tam obok weszli.
No to.
<laughs> Nie wyleź.
Coś twojego, ale się zatrzyma?
Dobra, to odezwiemy się jeszcze może podsumowując z domu.
No, może tak, może nie.
Także trzymajcie się.
Morze jest głębokie i szerokie.
Bramy. Gdzie to się...
Tu.
Aha, wow.
Kręć to, kręć to.
To nie widać.
No co?
Za tą choinką, a jeszcze patrz na drogę. No chociaż może widać tam, dobra, ta choinka zasłania. O, teraz, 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 a.
Dobra, przyjechaliśmy do domu. Eee, wniosłem robusia, pościeliłem, ponosiłem trochę rzeczy z przyczepy. Miałem teraz jeszcze lewa z grupy tradingowej. Eee, także siedzę jeszcze chwilkę na wykresach. Właściwie kończę siedzieć na wykresie. Eee, wziąłem kąpiel. No i cóż, idę spać, bo już padam. Jest godzina dwudziesta druga osiemnaście. Najwyższa pora. To był super weekend. Naprawdę fajny. I miałem takie ogromne poczucie Poczucie taką ogromną chęć powrotu do, te, do życia, bo wiem, że dużo fajnego może mnie czekać w tym tygodniu zawodowo, zarówno w tradingu, jak i, jak i w firmie, ale nie ukrywam, że bardzo tradingowo liczę na ten tydzień, bo zapowiada się ciekawy tydzień. Bardzo chciałem już wrócić do tego i bardzo chciałbym celebrować weekendy z rodziną, a, a tydzień chciałbym celebrować zarabianie dobrych pieniędzy. Do zobaczenia i do następnego.